25 października około godziny 10 ewakuowano pracowników z Dzierżoniowskiego Urzędu Miasta. Po przyjeździe Państwowej Straży Pożarnej okazało się, że włączył się jeden z czujników dymu.
Czujka będąca w systemie zadziałała w pomieszczeniu na parterze przy biurze obsługi klienta. Fizycznie nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. Ewakuowani pracownicy, również klienci Urzędu Miasta zostali przed naszym przybyciem. Nasze działania polegały dodatkowo na sprawdzeniu wszystkich pomieszczeń pod kątem obecności dymu bądź pożaru, który mógł być powodem wywołania się załączenia alarmu czujki, a także również pod kątem obecności innych osób postronnych w Urzędzie Miasta. Na miejsce zdarzenia zostały zadysponowane 5 zastępów Straży Pożarnej, w tym jeden zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Bielawy. Ewakuowano niecałe 100 osób. Informacja została mi przekazana przez samego pana burmistrza, jaką wcześniej dostał odpowiedź od osoby odpowiedzialnej za ewakuację budynku. W wstępnym rozpoznaniu ustalono to, że wszystkie osoby są ewakuowane. Budynek zabezpieczała policja. My, sprawdzając wszystkie pomieszczenia, w początkowej fazie nie stwierdziliśmy żadnego zagrożenia. W kolejnych czynnościach, które pomogły nam nasze urządzenia pomiarowe będące w naszym wyposażeniu, stwierdziliśmy, że najprawdopodobniej uszkodzony czujnik termiczny w czajniku spowodował załączenie się systemu sygnalizacji pożaru.